Skręć w lewo i gaz!
Tak jak rowerkami, okej.
On nawet nie dojechał tutaj. Skręca tam.
Nie daje się wyprzedzić, widzę.
Zobacz, jak jedzie. Właśnie widziałam to. Nic nie wiedziałam.
Ej, nie wysiadamy! Wjeżdżamy do mnie tutaj. No jeszcze kawałek. I puszczamy gaz. I wysiadamy.
Jak było?
Kurde, cały czas mi zajeżdża.
No czemu w niego nie wjeżdżałeś?
Bo...
Trzeba było wjeżdżać i jak się wyprzedza, to nie po zewnętrznej, tylko po wewnętrznej.
Jak wewnętrznej?
Wewnętrznej, czyli od kraja, czyli najkrótszą drogą, a nie po zewnętrznej.
No ale to on jechał najkrótszą drogą.
No wiem, ale wtedy trzeba było go zepchnąć albo coś z nim zrobić.
No to czemu on jechał tam?
No wiem, ja widziałem to, ja to widziałem. No specjalnie, bo mu zająłeś auto.
Ej, no w sumie tak.
No właśnie.
Ale policja chyba i tak była szybsza. Jak ja bym jechał, to tak samo bym jechał.
Tak.
Ej, która jest godzina?
19.
Godzina?